Witam wszystkich w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy na Skyblocku. Ja jestem Pan B, a ze mną jest D D D L T Q. Przywitaj się.
Siema.
I mister Kuba.
Siema.
Eee, <laughs> jaki mister Ku- A dobra, no siema.
Y, dobra. Y, znajdujemy się na serwerze Craftworld. Zlagowało mnie. Pięknie, pięknie, spoko. Spoko. No, gratulacje. Brawo, brawo, zlagowało mnie. O, dobra, dobra, już, już jestem. No nie!
Masz... Masz czarny.
Je, jest.
E,
Dobra, e, ja już jestem. E, witam, e, jest, znajdujemy się na serwerze Craftworld. Ej, poczekajcie, dajcie mi powiedzieć. Znajdujemy się na serwerze Craftworld. E, ale jedn, e, tak naprawdę nakręcamy na Skyblocku, ale nie, nie wiadomo czemu, ale go wyłączyli na chwilę.
No czekaj, ja zaraz wracam.
E, dobra. E, my tu będziemy na Craftworldzie, coś tam porobimy, się pobawimy z innymi.
Muszę wyjść z serwa na chwilę.
O, może na P V P na początek. O, ja dostałem melona od takiego jednego fajnego gracza. Tom dziesięć.
idziemy na war?
No, o, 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 ma, chodź, chodź Marcin, bo ty może jeszcze nie widziałeś, Dan Jonesa zrobili. Ekstra łatwy. Chwila, ktoś, Jezu, no ktoś do mnie na Skype'ie pisze.
To.
Ej, lol, ej, dobra, ja, mi się zaraz sprint wyłączy.
O mnie też.
Wow, ale la, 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 laguje, la, laguje.
Aj!
Jak is my life? <laughs> Jak to moje życie.
Diaks jest moim życiem.
Tak? Aha. O pięćdziesiąt osiem na Skyblocku jest osób. Ej, aha!
No i już przeszłem.
Wiem czemu, wiem czemu nas cofał, bo jest na jeden cztery pięć teraz.
Ta? A ja nie ma, ja nie robiłem update'a.
No. Ej, teraz mam skina, że, jest, że jestem cały biały. What the fuck? Czekaj, to ja zaraz wracam. Muszę skina sobie pobrać. Wiem, że nie będę całym białym ludzikiem gonił. Dam sobie niewidzialnego. Będę niewidzialny.
A to nie byś wyglądał.
Teraz pójdziemy na arenę P V P, no nie? Chodź na P V P, Mati. E, Boże, Mati, Marcin.
Ja?
Idę.
Bije was. A, gościu z żelaznym equipem zaczętowany. Bije go, bije go, bije go. O, ma jak, jak miecz. Ej, on ma identyczny E Q jak ja na Skyblocku na panie B. Bo ja mam nick pan B. Pan B numer dwa. <gasps> Pan B numer dwa mam, bo y, mam inną wyspę.
Ej, co tam mi tak, co tak szumi?
Ty nie wiem.
Nie wiem. Na pewno nie umiem.
Odcinek będzie zrąbany.
O, Blazing Archer.
Ej, stary, y, taki jeden gościu ma zaklęty płomień. O, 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 dwóch, dwóch.
A, czekaj, ja, ja się przesunę trochę. A ja się z tobą chcę pobić. Ha, ha, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. E, gdzie ty jesteś? Łapać go, łapać go, łapać. Ruszę. Gdzie on jest, gdzie on jest? O kurde, ej, dwóch, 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 ja nie lubię. Trzech było. Dobra.
O ty!
Em, o, tutaj, tutaj jest łatwy parkour. No nie?
Nie.
Ej, wy jesteście na arenie?
Ale na Skyblocku teraz łatwy parkour zrobili. Ej, wiecie jak to można oszukać? Mi- wystarczy mieć miksturkę yy, odporność na ogień. A, nie udało mi się. Lubicie parkour?
No.
Ja, a ja uwielbiam. Ja, ja uwi- nie, ja, ja wolę P V P.
No.
Y, o, ma, masz, masz melona.
Ja chcę zombiki zabijać.
Masz i masz, o. Pokój, pokój, pokój. Pokój, nagrywam. Hej, hej. Spadaj, to moje ziomy. Dobra, ja idę na... Nie, na parkour idę.
Wy, ty, wy, ale prosto parkour.
Wow, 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 zapomniałem, że tu jest dwa. Ej, jesteś na parkour, widzę cię. Nie, to jesteś ty? Pomachaj łapką do mnie.
No.
Nie.
Machaj, machaj. No, cześć.
Kto ja?
Nie, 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 nie. D L T Q, czyli mój kolega Marcin. O, przez takie mógłbym sobie skakać. Y, cztery. Przez cztery jest ciężko.
Jesteś.
Ja pierdzielę.
<laughs>
O, o, o. Przeżyję, przeżyję.
I się pali.
Uuu, nie przeżyłem. Dobra, może zrobimy jakąś wyspę, co? Coś na niej porobimy.
No.
Kto to puścił? Twój brat pewnie, no nie?
No.
Ja to znam. Ej, może, może, może się przedstawimy, ile mamy lat, jak mamy na imię, co? Co, co? To ja zacznę.
Nareszcie fajny skinek mam.
Ja mam... Dobra, fajnie. Ja mam na imię Bartek, mam dwanaście lat.
Tego...
D L T Q, przedstaw się.
Ja mam dwanaście lat, chodzę z Bartkiem do klasy. Chodzimy razem do szóstej klasy.
Do szóstej.
Mam na imię Marcin i nazwisko mam Gruszka.
Dobra. I Crusader przez... mister Kuba, Boże, Crusader. No, przedstaw się.
Jak is my life. <laughs> Yy, mam na imię Kuba i mam dwanaście lat.
Jak is my life.
<laughs>
No spoko. On ze mną do, do klasy nie chodzi. My jesteśmy że, ze Śląska na samej górze. O! Y, Jax is my life.
Ej, ja znowu mam skina zepsutego.
Nie wiem, czy wleci. Właśnie widzę. A my ze Śląska, a on jest z Małopolski.
Teraz mam ten... Jak chodzę, to mam.
Ej,
Gdzie ty jesteś?
Uhu. Ten odcinek...
Ej, dodaj mnie. Dodaj mnie do wyspy.
Ale ja się nie stworzyłem. Przejdę dungeon, albo dobra. Island. Dobrze napisałem.